Więc to...
Nie miałeś o to pretensji. I, i zastanawiałem się w ogóle, czy ty żałujesz tego. Czy jak pomyślisz sobie e, dzisiaj, to czy tamten związek był tylko etapem?
Myślę, powiem tak, tam było też duża różnica wieku. Ja trochę myślałem inaczej, ona inaczej. Mieliśmy tak jakby inne patrzenie na świat. Ale myślę, że, że jak ja bym był innym człowiekiem niż wtedy, takim jakim załóżmy jestem teraz, no to myślę, że dałoby się to radę utrzymać.
Znaczy, wydaje mi się, że nie dało się tego skleić. No bo je...
Więc po prostu nie wiem, czy tam jakiś nacisk był z ich strony czy coś, ale no to nie było do uratowania raczej.
no cała ta historia o tym też, że Paulina mocno kontaktowała się ze swoją rodziną w sprawach waszych konfliktów.
Ale to było normalne, bo ona tu nikogo nie miała takiego, komu mogła się, do kogo mogła uciec, co nie? Więc to nie, nie miałem, tylko bardziej miałem pretensje o to, że oni się wtrącali.
Nie miałeś o to pretensji.
Zawsze gdzieś tam było, wiesz, takie... Ja byłem w tym wszystkim sam.